Siemano wszystkim! Kontynuujemy naszą zabawę z Undergroundem dwa i dzisiaj zajmiemy się tuningiem, który jest najbardziej rozbudowany w historii serii lub nawet nie wiem czy nie ze wszystkich gier w ogóle, choć Forza też ma się czym pochwalić. I tak oto na przykład wygląda Eclipse zrobiony na koniec mojej kariery, w delikatnym stylu, nieprzesadzony, jak myśl, tak myślę. I właśnie w karierze będziemy zajmiemy się tym tuningiem, żeby pokazać to całą otoczkę, czyli jeżdżenie po otwartym świecie, jeżdżenie po różnych sklepach z różnymi częściami. Mam nadzieję tylko, że starczy mi kasy. Mam dwieście dwadzieścia tysięcy, ale mam nadzieję, że starczy, nie będziemy jakoś szaleć. Pewnie też będę, jak trochę dłużej to będzie trwało, prawdopodobnie będę to wycinał, przycinał, przyspieszał, może nawet podzielę na dwie części, nie wiem. Pewnie jak to oglądacie ten film, to już pewnie wiecie. Ja jeszcze w tej chwili nie wiem. Zobaczymy. Po prostu nie chcę, żeby filmy były za długie, raz, że będzie mi się to długo robić na kompie i też długo będzie się to wgrywało. Tak więc wróćmy do wolnej jazdy. No, tak więc tak wygląda mapa miasta. Nie wiem, może widzieliście wcześniej, nie? I te, te kolorowe kropki to oczywiście są y, sklepy z różnymi częściami. My musimy się wybrać do y, salonu samochodowego po samochód. Ustawiamy G P S a. Pojawia nam się magiczna strzałeczka, która czasem prowadzi nas takimi dziwnymi drogami, że masakra. Ała. No, maksymalnie stuningowanym samochodem się szybciutko tam dostaniemy. Tu co, wypadek był? Chyba tak. Ups, tego nie było w planach. No i jesteśmy.
Tak więc w grze mamy dostępnych dwadzieścia dziewięć samochodów i trochę proporcje niż w wcześniejszej części są inne, bo tak, mamy trzy suwy, co jest nowość. Mamy, gdzie one są? Hummera H dwa, Lincolna Navigatora i Cadillaca Escalade. To jest po prostu nowość i dziwna rzecz. Mamy dwa samochody amerykańskie, zresztą te trzy suwy to są też amerykańskie, ale chodzi mi o normalne. <clears throat> Pięć samochodów europejskich lub jeśli mamy wersję europejską, to jest ich siedem, tak jak mówiłem w wcześniejszym filmie. No i mamy jednego Koreańczyka, czyli Hyundai'a yy, Tuborna, Coupe, czy różnie się w różnych yy, regionach nazywa. Ja wymyśliłem, że weźmiemy sobie Acurę R S X, jest to samochód z wersji amerykańskiej, niedostępny w europejskiej. A w Japonii jest to ostatnia <clears throat> generacja Hondy Integry, tak więc bierzemy go, zapisujemy. No, a więc mamy totalną serię, trzeba ją stuningować. Zacznijmy od y, osiągów, bo takim mulasem to nie możemy się poruszać. Niebieskie to są garaże performance, czyli ustawiamy G P S a i jedziemy w tył zwrot. No, V-teczek ładnie się wkręca na obroty. Różnicę chyba w osiągach widać od razu między maksymalnie stuningowanym <laughs> autem a totalną serią. No to wchodzimy do osiągów.
Yo, stock is for suckers. To rule the streets, you need something special under the hood.
No i yy, tak jakby yy,
Get all the performance parts you need right here to turn your kitten into a tiger.
części, które możemy stuningować, są te same co w Undergroundzie jeden, czyli silnik, sterowanie, skrzynia biegów, zawieszenie i tak dalej, i tak dalej. Ale różnica jest taka, znaczy Y, są dalej trzy paczki, jakaś y, uliczna, y, pro i super ekstremalna. Moż-, ale w przeciwieństwie do tych, żeby z-, mm, żeby, y, zamontować ostatnią, nie musimy poprzednich trzech montować. Tak więc możemy tylko ostatnią zamontować i będziemy zadowoleni. Ale jest taka różnica, że, y, następna paczka nie likwiduje, y, tak jakby poprzedniej paczki, czyli to, co zamontuję z pierwszej Street Package, zostaje mi, jak zamontuję drugą i trzecią. No tam niekoniecznie wszy-, wszystkie rzeczy, ale pozostają te, te części, nie, nie usuwają się. Tak więc instalujemy. O, i kolejna nowość to, że mm, w jedynce były tak jakby kolejne paczki z różnymi firmami. Tutaj sami możemy sobie wybrać, y, daną firmę dla konkretnego, y, dla konkretnej części, czyli na przykład dla, y, filtra stożkowego jest, możemy wybrać, y, H K S-a i, i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tym zajmował, czyli jedziemy dalej. Druga paczka, Enter i trzecia paczka, Enter, dobra. I tak jak wini-, y, widzicie dalej, są te części zainstalowane po tym, jak, y, następną paczkę zainstalowałem, więc nie zli-, tutaj jedynie w pierwszej się zlikwidowała, ale został tylko, y, stożkowy wlot powietrza. No, tak więc nie przeciągać, y, zamontujemy wszystko dalej, żeby było najlepsze.
Hey, your ride needs to run smart.
No, mamy wszystko zamontowane, najlepsze części teraz. I teraz to, co mnie się najbardziej osobiście podoba, możemy wy-, wybrać się tym samochodem na hamownię. I na hamowni możemy ustawiać sobie samochód dla każdej, y, innej, y, konkurencji, czyli tu jest, y, tor, sprint, drag, drift, StreetX i U R L. Na każdy możemy inaczej ustawić samochód. Wcześniej możemy zrobić schamować gada. I tak, dostaliśmy prawie czterysta newtonometrów i trzysta pięćdziesiąt jeden kilowatów, tylko kurczę, nie wiem, ile to jest mocy. I tu mamy wszystkie, y, tak jak gdyby przyspieszenie, prędkość maksymalna i tak dalej, i tak dalej. I teraz możemy zmieniać wszystkie
Yo, it's like this. Suspension controls how your ride reacts to changes in terrain and sideways forces like cornering.
<clears throat> no, wszystkie, y, elementy, zawieszenie.
The suspension components work like a team and must be tuned together for them to work properly. A general tuning guideline is to adjust your sway bars, then your shocks, followed by your springs.
Aha. Aerodynamiki nie ma. Mm, to niedobrze, dobra. Nieważne.
Your ride's grip and stopping power can be gauged by the quality of your tires and brakes. Yo, listen here. Your electronic control unit regulates air and fuel mixtures to your engine timing. Remapping the E C U gives you the ability to fine-tune engine power at each R P M and squeeze some serious power out of your ride. Know what I'm saying?
I tak stuningowany samochód możemy jeszcze raz nim y, wjechać na hamownię i patrzeć, jak ładnie nam się krzywe zmieniają. A, uzyskałem więcej newtonometrów i większą moc. Ha, ha, ha. Lepsze przyspieszenie. Taka sama prędkość maksymalna. O, to jestem... No. I samymi ustawieniami możemy nawet polepszyć samochód. Możemy też pojechać na y, tor, sprawdzić, jak się sprawuje i czy nam wszystko pasi. O matko, ale go zmuliło. Dobra, jedziemy. Trochę go mi muli na niskich obrotach, trzeba będzie to zmienić. Dobra, jedzie, śmiga. Teraz wracamy na dyno. Wolę na dyno wrócić. Tak śmieję z tego. Mm, tune settings. Mm. Ze skrzynią biegów trzeba coś pokombinować. Nie no, tak źle jest. Tu też trzeba zmienić. Trochę lepiej. Ale i tak trzeba zmienić. No, to trochę tuning mi zajął, no ale niestety jest to dla mnie bardzo wciągająca rzecz. No i też bardzo ważna, bo możemy diametralnie zmienić yy, prowadzenie się samochodu. Tak więc yy, wychodzimy ze sklepu.
No, od razu widać zauważalną poprawę w jeździe. No tak, samochód nam jeździ, no ale samochód nam nie wygląda. Teraz trzeba pojechać do body shopu, żeby samochód nam wyglądał. Jedziemy do tego czy do tego? Już nie pamiętam. Hmm. Ten jest dalej, jedźmy do tego.